Lincoln L S pięć R pięćdziesiąt pięć N, skrzynia biegów, dwa tysiące drugi rok. Usterka, brak piątego biegu. Mamy D pięć, ale faktycznie jedzie teraz na czwartym biegu i piątego nie wrzuci. Chyba że wrzucimy wsteczny. Ale nie chcemy tego robić. Także użyjemy magicznego przycisku, który znajduje się tutaj. Przycisk jest wpięty w enkoder skrzyni biegów. I teraz będę wciskał przycisk. Puszczam gaz. Jeszcze raz. I mamy. Za pierwszym razem czasami nie wychodzi. Mamy piąty bieg. Wystarczy podać tylko impuls do komputera, do P C M. I można sobie spokojnie już jechać. Do czwartego zredukuję, to wróci na piąty, ale jak zredukuję na trzeci, to procedurę trzeba powtórzyć. Magiczny przycisk. Dziękuję.